Kiedy ten krążek się urodzi?
Mój.
Twój.
No nie jest to łatwe ze względu na to, że przenieśliśmy się do Rzymu, tam mieszkam i... E, jeżeli...
Jacy są południowcy? Oni w ogóle kumają taką muzę?
Muzę taką?
No bo jakby to, co ty robisz, coś, e, co dla mnie jest bardzo smacznym R and B poniekąd, ale jakoś tego nie kojarzę w ogóle z tamtym miejscem, gdzie teraz mieszkasz.
Nie.
No tam jest gorąco, wszyscy tak robią tak.
Z Rzymem? Znaczy w Rzymie to jest tak, że e, leci Drake, albo Nicki Minaj, albo nie wiem, Justin Bieber, po czym nagle wchodzi Lasciatemi i wszyscy wstają i jest po prostu mega.
A, czyli nasz akcent.
Tak, <laughs> słucham?
Nasz akcent, oczy zielone.
Tak, czyli lubimy, lubią, lubią, tak, po swojemu. E, ale ja nie, jakby nie, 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 jakby nie strzelam w tamten, w tamten target i ja tam tylko mieszkam, e, jakby dbam o ognisko domowe, po czym wracam do Polski e, czy Londynu i, i tam dalej tworzę. No i ze względu na to, że się przenieśliśmy, rozległo się to w czasie, ale jakby no cały czas się nie, nie poddaję. No nigdzie się nie pokazuję, więc jakby e, takie wrzucanie mnie przez was do tego worka celebryckiego jest bardzo słabe, ale przyzwyczaiłam się do tego.
Życie na walizkach, e, mam nadzieję, że wylądujesz tutaj i to będzie fajna płyta.
Ja też mam taką nadzieję i dla mnie jest najważniejsze, żeby to była płyta, z której będę dumna i moi słuchacze i to dla nich tak naprawdę tworzę. E, a myślę, że ludzie, którzy gdzieś tam mnie śledzą od jakiegoś czasu, zdają sobie sprawę, dlaczego to jest tak rozległe w czasie. No byłam chora, potem mnie wrzucili do worka W A G, e, więc jakby no też, no nic na to nie poradzę, przykro mi. <laughs>
Ale masz wrażenie, że znowu będziesz debiuto- debiutować?
E, poniekąd w pewnym sensie czuję się nawet, jakbym dzisiaj debiutowała. Nawet zapomniałam, jak to jest.
Twój pierwszy raz.
E, zapomniałam, jak to jest właśnie wyjść gdzieś, opowiadać, znowu, tu, ten, bla, bla, bla. Więc jakby ja nie chodzę, no i to nie jest tak jakby, że tak powiem, mój świat. Mój świat jest taki, że ja tam pracuję w studiu, wrzuciłam utwór i, i sobie patrzę tam, jak to się wspina. No to mi się podoba, takie coś. I jeżdżenie na koncerty, dlatego nie mogę się doczekać, jak skończę e, album i, e, i będę mogła pojechać w trasę.